Witejcie, roztōmili. Jak pewnikiym wiycie, wczora była kōnferyncyjŏ mikromiyntkich na E3. Pewnikiym tyż pamiyntŏcie, jak żech rok tymu erbnōł sie prototyp Xboxa One. A jŏ sie niy moga z tym zgodzić, bo żech go widzioł na włŏsne ôczy, bo mōm jednego tukej. Skuli bycia nojbardzij ôspoznawalnym i nojbardzij gryfnym Ślōnzŏkiym na YouTubach, taki szpas niy ôminył mie i tym razym. Ftoś z wŏs padŏ terŏzki pewnikiym: „Niy, Niklaus, niy dupc. Tyś niy je aż taki fany synek, cobyś terŏzki tyż dostoł taki geszynk ôd Microsoftu”. A dostoł żech.
I see Lydia.
Dzisiej ze samego rańca erbnōł żech sie nic inkszego, a ino prototyp nojnowszych super breli ôd Microsoftu, czyli tak zwanych HoloLens. Widzicie, no ta wersyjŏ, ôna je jeszcze tako troszka żadno, no ale wiycie, to jeszcze je tela czasu do premiery, że ône to jeszcze pewnikiym tam zbajstlujōm, a poprawiōm. Sam na rantach mōmy poukrywane małe głośniczki, sam je knefel do włōnczaniŏ, wyłōnczaniŏ. Farba tako żech poprosiōł, coby była jak modrŏ kapusta, coby sie czuł jak dōma. Sam mōmy wskaźnik, wiela mōmy bateryje, no terŏzki mōmy w ciule, bo żech to fest naładowoł. No to ôblykōmy. I jadymy. Z tego, co rozumia, to cołki tyn wic tego wichajstra polegŏ na tym, że jak sie te brele ôblyka, a sie coś wyświetla na ekranie, to potym sie to moga wyświetlić w prawdziwości. No to gŏdōm tak, szkryfna sie karbitka, biera jakeś zdjyńcie, ôblykōm te brele. No i kaj ôna je? Już wiym. Dyć jŏ niy mōm tego takigo ônego blatu, no na czym jŏ to chca wyświetlać, jak jŏ takigo blatu niy mōm? Bydzie dobre. Prōbujymy. Ciul. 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 Jŏ dobrze widza? Czy mie piere? Ło pierzynie! Normalnie sam pokŏzała mi sie nojprawdziwszŏ karbitka, tako jako żech wyświetlił na ekranie. Ôbejrzyjcie ino te shadery, te tekstury. Patrzcie, to je niesamowite. Jŏ bōł w szoku. Co jŏ wōm moga jeszcze pedzieć? Nojlepszy wichajster, jaki żech kedykolwiek mioł podłōnczōny do kōmputera. Polecōm z cołkigo serca. A terŏzki ida testować dalij.
<laughs>